Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej kampanii w Potop Total War Prusami. No i myślę, że to chyba będzie ostatni odcinek naszej kampanii. Zdecydowałem, że też po tym, co pisaliście w komentarzach, żebym porzucił już tą modyfikację. No bo macie rację, że teraz najprawdopodobniej będę walczyć już z tymi samymi przeciwnikami, z którymi walczyłem grając Polską, czyli z Rosją, ze Szwecją i być może z Kozakami, tak więc no, ta kampania straci swój urok i już nie będzie takim świeżym powiewem. No już jestem też nią dosyć zmęczony, jednak jeżeli będę nagrywać następny mod, to zawsze już będę mógł sobie nagrać go z tym patchem do AI i tak dalej, więc no to też będzie miało wtedy większy sens. No ale też wezmę sobie trochę przerwy od tego Potop Total War. Mam w planach nagrywać teraz dwie serie z Total Waru. Jednego nowszego, nie wiem, może to będzie Troy Total War, może Warhammer, może jakiś, może Attila, no zobaczymy. A jedna kampania będzie z modyfikacji do Medievala i tutaj myślałem nad dwoma. Myślałem nad Bellum Crucis, <laughs> jeszcze myślałem nad tą modyfikacją już od dłuższego czasu, od grudnia tak naprawdę, zanim Ragnar tam teraz zaczął nagrywać serię z tego. No, myślałem właśnie, żeby poprowadzić tą kampanię, bo bardzo lubię tego moda, ale miałem od niego dłuższą przerwę i nie grałem jeszcze na tej wersji 7.0. Wcześniej grałem chyba na wersji 6.3 czy coś takiego. Albo wrócimy sobie do Third Age'a i albo na Mosie, albo na Divide and Conquer, no zobaczymy. Myślę, że nie będę kontynuować mojej starej serii Ice and Garden, tylko zagram sobie czymś nowym. No i pomyślimy ewentualnie wtedy, co by to było. Tak więc możecie też pisać pod tym odcinkiem w komentarzach, co byście chcieli, żebym nagrał. I na pewno się zastosuję wtedy do waszej rady. No ale dobra, wróćmy już sobie do tego nieszczęsnego moda. Więc nie no, <laughs> bardzo go lubię, jak mam być szczery. Ma bardzo fajny klimat, no ale musi być dopracowany. Jeżeli doszlifuje się jego wszystkie błędy, to będzie to jeden z najlepszych modów do Medievala, jak na moje. Bo ma naprawdę super klimat i dodaje fajne rzeczy. No tylko trzeba po prostu go doszlifować. Okej, myślę, że możemy skończyć turę, bo tak naprawdę nic tutaj za bardzo nie zrobię aktualnie. I zobaczymy, co po prostu zrobią moi przeciwnicy. Założę się, że ci kozacy mi za parę tur wypowiedzą wojnę. Naprawdę, zdziwię się, <laughs> jeżeli tak nie będzie. Okej, tutaj musi się moich kapłanów paru przesunąć. No i zobaczymy.
No Austriacy... O, mamy rewolucję w Brnie, czy tam zamieszki. Musimy coś z tym wymyśleć. Aha. Kowno jest oblegane, no niedobrze.
Our settlement is under threat, Kaiser.
Musimy mu ruszyć z pomocą. No Szwedzi widzę, że się na mnie skupiają. Tak, niestety <laughs> odpuszczają sobie Rosjan. No dobra, tutaj jedną armię posłali, więc chociaż tyle. No, oni chyba sami nie wiedzą, co chcą zrobić. Okej. No i mamy zaprezentowaną pannę młodą. Oczywiście ją sobie weźmiemy. Zamieszki w Brnie. Coś no trzeba z tym zrobić. Więc odeślmy może sobie jeden oddział piechoty. No i to nic jeszcze nie dało. Weźmy, naprawmy tu kościół. Może odeślimy sobie jeszcze jakiś jeden oddział pikinierów. A oni nadal się burzą. Debile. Ech. Dobra, weźmy sobie dwa oddziały najemników do tej armii. I może jeszcze sobie coś postawmy, żeby się budowało. Widzę, że Szwedzi znowu idą na Berlin. No niemiło z ich strony. Rozwinią sobie trochę Wrocław. Postawmy sobie tu wielki rynek. I tak, tutaj się oblega ładnie. Tutaj musimy ruszyć tą armię w tą stronę. Ja ze spokojem tą kampanię bym wygrał, mógłbym całą Europę zdobyć, no tylko po prostu to była mozolna kampania, ze 100 tur bym walczył ze Szwecją i z Rosją. Walka ze Szwecją przecież mojej kampanii polską by zajęła mi bardzo dużo czasu, a w tej zajmie mi jeszcze więcej. Jeszcze niewykluczone, że Turcja mnie może wkrótce zaatakować. No i nie będzie wtedy ciekawie. No więc właśnie jest jak jest. Okej. Tutaj musimy się cofnąć pod Kowno. Spróbować się jakoś uratować. Tutaj możemy wziąć ewentualnie sobie jeden oddział najemników, żeby bronili mi Wilna. No i dobra, skończmy znowu turę. No bo więcej raczej nie zrobimy. No i zdobędziemy też sobie Wiedeń. No i myślę, że to jest też fajne, że w ostatniej kampanii zdobyliśmy Konstantynopol i na tym skończyliśmy, więc teraz zdobędziemy sobie Wiedeń i to będzie powiedzmy taki tam symbol zjednoczenia Niemiec pod naszym berłem. Może nie jest to zjednoczenie jeszcze kompletne, ale no to jest tylko kwestia czasu, zanim bym tam zdobył od Szwedów ziemię, zdobył Palatynat, no i w sumie byłby koniec. 30 tysięcy, no z tą kwotą podbój świata będzie jeszcze łatwiejszy. Dobra, widzę, że oni chcą mi tutaj zdobyć Kowno. No i boję się, że raczej tego bym nie obronił.
Z drugiej strony nie wiem, czy będę mieć okazję stoczyć jakiekolwiek bitwy w tym odcinku. No dobra, to spróbujmy chociaż ich obić, żeby ułatwić robotę mojej armii, która zdobędzie tą osadę wkrótce. No i zobaczymy, jak to pójdzie. No, z 30 tysiącami to ja tą kampanię ze spokojem teraz wygram. Już nie mówię tutaj o jakimś rozbudowaniu gospodarki, ale po prostu mógłbym teraz nastrać tyle armii, że naprawdę by sobie nie poradzili. Dobra, przyspieszmy. Czy oni chcą z armat to do mnie strzelać? Chyba tak. Przejdźmy sobie tutaj może, żeby uratować tych gości. No ale jak zniszczą mi tu mur, no to tak naprawdę jest po ptokach. Dobra, to nie będę was męczyć tym, to zobaczymy się za chwilę, jak po prostu już mi zniszczą ten mur. Dobra, wiecie co, to jest bez sensu i tak to wygrają już teraz, jak mi zniszczą ten mur, więc wycofajmy się, przegrajmy to po prostu. No i zdobędziemy tą osadę za chwilę i tak, więc whatever. A nie chcę mi się tracić już czasu na to, bo no to jest głupota.
Concealing our forces as ordered.
No dalej zdobywajcie. Szwedzi mają mnóstwo wojska i to jest duży problem dla mnie. No i podsyłałem też już siłę pod Wilno. Musimy to Kowno szybko sobie zdobyć z powrotem. Okej. Brno już się nie buntuje chociaż. Wybaczcie chwilę. Okej, ten odcinek będzie trochę poprzerwany, no ale trudno. Tutaj mam osadę papieską, no dobra, no to idźmy dalej. I tutaj mamy już ziemię, które mogą nam się przydać. Innsbruck. Grodziec spadnie. O, widzę, że tu już Osmanie idą w tą stronę. Super po prostu. Dobra, zostawmy tu jakiś pierdółkowaty garnizon i idźmy z tego Wiednia. No i ruszymy sobie tą armię tu na północ. No dobra. Chyba jest krucjata na Szwajcarię. No tak, zdecydowanie. Zerwanie paru sojuszy mamy. No spoko. No cóż, no to Szwajcaria raczej upadnie, jeżeli krucjata ich zmiecie z planszy. Dobra, pobudujmy sobie parę rzeczy. I tak mnie będzie jeszcze stać na najemników.
Wieści rodzinne, najlepiej rozwinięte państwo, osada okupowana, no wszystko to wiemy. Nie wiem, czy chcę tu prowadzić szturm, chyba nie ma sensu. Poczekamy sobie chwilę. Weźmy sobie, postawmy jeszcze jakieś lepsze farmy tutaj. No i tak myślę, co bym mógł jeszcze rozwinąć, żeby to miało sens. Mógłbym Gdańsk rozwinąć, czemu by nie? Postawmy sobie jakąś dużą stocznię, w Królewcu postawmy sobie wielki rynek. Mam mnóstwo teraz tego hajsu, więc chociaż o to nie muszę się martwić. Ja widzę, że tu idzie kolejna armia, co? No, niech idzie, jakby jesteśmy na nich gotowi. Okej. Więc tak, weźmy sobie tych, jeszcze tych. A ten jeden oddzialik pójdzie sobie do tej armii. Ale tutaj rozpoczniemy oblężenie. Okej. No i tak myślę, gdzie jeszcze bym mógł sobie jakichś najemników wziąć sensownych. No, tak naprawdę nie mam gdzie ich dobierać. Mam wszędzie pełne armię. No, ci najemnicy w tej kampanii są też przegięci mocno. Naprawdę jest to mega ułatwienie. No to może sobie jeszcze coś wybuduję w Warszawie, powiedzmy. Albo możemy ponaprawić sobie rzeczy w Warszawie. Chociaż tyle. No i dobra, skończmy sobie jeszcze turę. I zobaczymy, co zrobią nasi przeciwnicy. No chciałbym stoczyć chociaż bitwę jeszcze w tym ostatnim odcinku tej kampanii, jakąś sensowną. Bo ta z tym bronieniem Kowna nie miała naprawdę sensu. Więc no fajnie by było stoczyć sobie jakąś większą bitwę. No nie powiem, żeby w tej kampanii ich brakowało, bo było ich od groma. Okej. Jeszcze na koniec odcinka pokażę mapę, żeby było wiadomo co i jak, bo chyba w ostatnim odcinku tego nie robiłem. Dobra, rozpoczniemy oblężenie Innsbrucka. Okej, mamy dyplomatyczne wieści. Francja walczy z Sabaudią, Francja walczy z Hiszpanią. No proszę, może wreszcie coś by się ciekawego tu zaczęło dziać. Dobra, mój dochód nieco spadł. Możemy nieco jeszcze rozbudować Berlin, więc tak też zróbmy. Może postawmy sobie jakąś wypas bydła, powiedzmy. No i w sumie wszędzie się buduje, no. Naprawdę mam tyle kasy, że to się w głowie nie mieści. Weźmy sobie targowisko jeszcze w Lipsku, postawmy. Wyjdźcie tu dalej na północ. No i tutaj możemy jeszcze zdobyć stolicę cesarską w sumie w tym odcinku, bo czemu by nie.
We close for battle.
No okej.
No i myślę, że to będzie ostatecznym upokorzeniem Austriaków, że zdobyliśmy jeszcze ich stolicę. No tak więc nastała zemsta za te wszystkie upokorzenia, które... O kurde, 125 tysięcy złota. <laughs> No, myślę, że to jest najlepszy dowód tego, że toczenie tej kampanii nie ma sensu. Bo no z tą kasą to mogę wszędzie postawić sobie wszystko. Więc co już będę tam sobie oszczędzać. Budujmy ile się da. O, niech się tak zrobi. No naprawdę, jak mam mieć 100 tysięcy kasy, to ja bym mógł teraz wyspamić 6 armii i po prostu zaspamić moich wrogów, tak jak oni to do tej pory robili, więc... <laughs> No śmiesznie, nie powiem. O, widzę, że tu kozacy idą, więc tak jak się spodziewałem, ta wojna wybuchnie już wkrótce. No, nie dziwi mnie to specjalnie. Było to do przewidzenia. Okej, no to tak, zdobądźmy sobie tutaj Kowno.
Honor, Kaiser, we will attack.
Okej, no i rozstrzygniemy automatycznie tą bitwę i splądrujmy osadę. I tak myślę... A, nie, nie możemy tych ruszyć za bardzo, co? Chciałem stoczyć jakąś fajną bitwę w tym ostatnim odcinku. Więc może chociaż pobijmy się tutaj z tymi Szwedami, nie będę już zdobywać tego Szczecina. Ale żeby chociaż było tak na zakończenie, to jakiś taki miły akcencik i pobijemy sobie tutaj tych Szwedów. Dobra, no to zapiszmy, żeby nic mi się nie skraszowało i przejdźmy na mapę bitewną. Okej, stoczmy bitwę osobiście oczywiście. No i zawsze w ostatnim odcinku powinna być bitwa. No, Szwedzi są ciężkim przeciwnikiem, nie powiem, że nie. Ale i tak byśmy sobie z nimi poradzili. To by była po prostu kwestia czasu, żeby zabić ten ich cały spam, który mają. Dziwne jest to oświetlenie. Przez to te jednostki wyglądają na jednostki duchy. Ale dobra. Aż oczy trochę bolą. Dobra, mam sobie tutaj jeszcze tych pikinierów, ustawmy. Tutaj weźmy sobie te armaty. Tutaj powiedzmy te armaty. No i mam mnóstwo generałów w tej armii, więc powiedzmy tych postawimy sobie tam. No, to jest też trochę męczące w tej kampanii, że większość tych bitew jest naprawdę podobna i mam podobne ustawienia, no bo nie mam też co tutaj za bardzo kombinować jednak.
Więc ciężko mi się dziwić trochę, że nie chce mi się wymyślać nowych ustawień, bo one są po prostu bez sensu, jeżeli to się sprawdza. Dobra, moje armaty już zaczną tutaj pruć, więc ruszmy sobie generała, powiedzmy, na tą flankę. No i zobaczymy, co oni będą tutaj kombinować. Moje armaty powinny coś tam trafiać. Nie ma tutaj zbyt dużego tego wzniesienia. Są ono minimalne. Chcę zobaczyć piechotę liniową Szwedów. No, ładnie ona wygląda. Już tak XVIII-wiecznie bardziej. O, zaczęliśmy strzelać w ich generała bez sensu z tych armat. Więc lepiej, żebyście panowie strzelali tutaj gdzieś, jak mam być szczery. Dobra, wy lecicie tutaj w tych. O, ci strzelają sobie po ziemi, super też. Tutaj ich rajtary jest już miażdżona. No to uderzmy sobie tę flankę. Dobra, moi muszkieterzy też zaczną ostrzał. No i tutaj ci piechurzy liniowi.
This battle towards the Empire.
W ogóle naprawdę to światło jest dziwne, no bo zobaczcie, jak jest tak od góry, to te jednostki są czerwone i wyglądają jak najemnicy. A jak przybliżę, to nagle się robią niebiescy. No, śmieszne, nie powiem. Dobra, wycofajmy sobie nieco ich. Dobra, tutaj ci dostaj po dupie. No i też sobie cofnijmy. Tutaj ci już wchodzą w wrażenie moich strzelców.
Our men are winning the battle. Continue like this, and victory is ours.
Dobra, moje armaty nawet coś tam strzelają. Więc jak już nawet moje armaty coś robią, no to znaczy, że jest grubo. <laughs> Dobra, wy tutaj lecicie w tych. Wy idźcie tędy. Wy pójdźcie, powiedzmy, w straż halabardniczą. No i ci tutaj się rozpływają po prostu. Moje armaty by mogły nieco szybciej, powiedzmy, postrzelać. No ale już tam to jest pół biedy, powiedzmy. Dobra, tutaj tych miażdżymy. Dobra, lećcie w tych halabardników z łaski swojej.
Our men are winning the battle. Continue like this, and victory is ours.
Dobra, i wylećcie tutaj w tych. Czemu nie chcecie pójść w tych halabardników? What the fuck? Dobra, wy pójdźcie może tędy. Nie, te jednostki mnie autentycznie nie słuchają. Każę im iść tutaj, oni idą tam. Whatever. Byki. Dobra, tutaj strzelamy. Tutaj pikinierzy odparli atak. No i super. Okej. No, moje armaty jednak dużo już nie zrobią.
The enemy has lost half his army.
Okej. Tutaj im bijemy na tyłach piechotę.
Enemy general flees.
I generał ucieka.
He has clean honor.
No i jest to już koniec tak naprawdę.
Our men have captured the enemy general.
Now he gets to watch us defeat his army.
Okej.
Behold, cowardly foe.
No i mamy koniec bitwy. No nie było to duże wyzwanie, ale możemy ich sobie jeszcze pogonić w imię zasad, żeby jak najmniej ich tam zawsze pozostało przy życiu. No, czemu by nie. Dobra. Tutaj wy też lećcie. Tutaj mamy jeszcze tych. Dalej, panowie. Dobra, kończmy już to. No i straciliśmy 200 ludzi, oni 1800 tak naprawdę, więc jest git, nie powiem. No i Szczecin jest tak naprawdę już w naszych rękach, tylko jeszcze o tym nie wie. No, zdobycie tej osady to jest naprawdę kwestia czasu. Gdyby nie to, że mają tutaj te jednostki obrońców, no to by poszło jeszcze szybciej.
Walls will not stop the Reich.
No ale dobra.
Fear the arrival.
No i myślę, że to jest też odpowiedni moment, żeby jeszcze sobie zobaczyć mapę tej kampanii i co tutaj się właściwie zmieniło. Podejrzewam, że pewnie nic się nie zmieniło od ostatniego razu, jak pokazywałem stan rzeczy. Rewolucja angielska nadal stoi w miejscu, nic się nie zmieniło naprawdę. No, jest to dziwne. Tutaj mamy armię norweską, czy tam duńską, ale też dużo się tu nie stało. No powiedzmy, jedyne co to Palatynat pozdobywał resztki po Holandii, którą ja tutaj zabiłem. No ale beze mnie by tego najprawdopodobniej nie osiągnęli. No tutaj powiedzmy Sabaudia oblega Marsylię, ale oni cały czas zawierają ze sobą pokoje, więc podejrzewam, że tego nie zdobyli ostatecznie. Tutaj nadal mamy te dwie niezdobyte osady buntowników. No powiedzmy, jedyna różnica jest taka, że ktoś chociaż zdobył Neapol w porównaniu z poprzednią wersją moda, no ale i tak pozostało to jeszcze sobie trochę do życzenia. Tutaj Osmani w końcu nie ruszyli na Austrię. No więc Osmani byli bierni całą kampanię. No też to dziwne troszkę jest. Mołdawia i Siedmiogród nic nie robią. No tutaj kozacy szykują się do ataku na mnie ewidentnie. A wojna szwedzko-rosyjska, no Szwedzi mają Nowogród. Tutaj gromadzą się wokół Pskowa. Tutaj Rosjanie gromadzą jakieś siły, a na północy nic ciekawego. Dobra, no to myślę, że to jest... O, tutaj powiedzmy jest jedyne co to może, że Nowy Amsterdam jest oblegany przez jeszcze siły angielskie, po tym jak upadła Holandia.
No i w sumie to tyle, tak więc no, mam nadzieję, że ta kampania wam się podobała. No cóż, na pewno była ona cięższa niż kampania polską. Zaczęliśmy tylko z trzema prowincjami, Berlinem, Słupskiem i Królewcem. W parę tur udało nam się zdobyć no, sporo ziem Polski, ale wiązało się to z bardzo ciężką koalicją. Tak naprawdę chyba w okolicy 10. odcinka połowa świata nam wypowiedziała wojnę. Musieliśmy walczyć jednocześnie z Austrią, z Bawarią, z Brunszwikiem, który był zbugowany i nie mogłem z nim toczyć bitew, z Rosją i z Siedmiogrodem. No i potem jeszcze doszli Szwedzi. Tak. No więc i Holandrzy też doszli. No właśnie. No więc <laughs> myślę, że to, że udało mi się tą kampanię wygrać, no bo myślę, że można ze spokojem uznać, że wygrałem tą kampanię. Jestem najbardziej rozwiniętą frakcją z tego, co pamiętam, jeżeli chodzi o zwoje. No powiedzmy, że w porównaniu wszystkiego, no to Rosja mnie wyprzedza, ale tylko ze względu na to, że jest większa. Wojskowo też, no ale jakoś mnie to specjalnie nie dziwi. No ale jesteśmy drugim krajem pod względem terytorium. No pod względem finansów teraz byśmy wystrzelili na pierwsze miejsce i tak. Tak więc myślę, że ze spokojem można uznać, że wygrałem tą kampanię. Gdyby mi się chciało i gdyby wam się chciało, no to mógłbym to kontynuować. Ja myślę, że to jest bez sensu, bo walkę ze Szwecją i z Rosją i z Kozakami i z Siedmiogrodem i z Osmanami widzieliśmy już w kampanii polską. Więc to naprawdę by było głupie po prostu, żeby robić drugi raz to samo w tym momencie. Tak więc zobaczymy się wkrótce w kolejnych projektach z Total War'ów. No i polecam wam jeszcze mój let's play z Cyberpunka i z Crusader Kingsa, które myślę, że mogą was tam jakoś zainteresować, szczególnie myślę dla fanów Total War'ów Crusader Kings może być ciekawe. Tak więc macie co oglądać i zapewniam wam, że jeszcze dużo tego będzie. Tak więc do zobaczenia, cześć!